Cześć wszystkim!
Z tej strony InstaTrueLove, czyli i ja, <laughs> czyli Dave,
Julka i... Czyli kto? W dzisiejszym odcinku będzie występował gość specjalny.
którym jest Patryk!
Siema!
<laughs> Czyli ackerovsky. Naszym gościem specjalnym jest dzisiaj TikToker i zaczynamy serię Challenge z TikTokerami.
W dzisiejszym odcinku chłopaki mają przed sobą wyzwanie.
Okej.
Będę zadawała im pytania i osoba, która będzie bliżej odpowiedzi, ma farta, bo nie robi nic, ale osoba, która będzie dalej odpowiedzi albo odpowie błędnie, będzie musiała wylosować ciasteczko francuskie z niespodzianką. Co wy na to?
<laughs> W sumie jestem głodny, więc... A ile jest dobrych, ile złych?
No,
Jest pół na pół?
Jest więcej chyba złych i mniej dobrych, ale dobre też się znalazły.
O.
To jest ta dobra wiadomość dla was.
też jestem głodny, także zjem chyba wszystko. I właśnie nie wiem, czego się bardziej obawiam, czy tego, że trafię coś złego i wam zażygam mieszkanie, czy trafię coś złego i po prostu powiem wow, ale zajebiste. <laughs>
Powiem tak, naprawdę będzie ciężko dzisiaj. Także możecie się naszykować psychicznie, że to będą naprawdę niedobre rzeczy.
A.
Okej.
No dobra.
Skoro naprawdę niedobre.
Bez przedłużania, zaczynamy!
Dobra, także mamy już naszykowane talerze i picie. No i są te fajne rogaliki. Wyglądają w sumie smacznie.
Ej, wyglądają mega ładnie.
Wyglądają smacznie, ale...
Mów co chcesz, ale wyglądają pięknie.
Naprawdę, ej, pokażę je jakoś tak z bliższa. Patrzcie, są naprawdę sztos. Znaczy, to będzie widać.
Ale niektóre połączenia z cukrem, pudrem to średnio.
No, czyli pewnie chodzi o jakiś cukier zwykły z cukrem pudrem, nie? No, przesada, bo za słodko, no.
No. Wyglądają fajnie, ja już oczami to jem.
To pierwsze pytanie. Ile obserwatorów ma aktualnie top 1 polskiego TikToka, czyli Jeleniewska?
Ty pierwszy.
Ty pierwszy, czekaj.
<laughs>
8,5 miliona obstawiam.
A jest jakiś błąd? Ile możemy się pomylić?
Kto będzie bliżej?
No, kto będzie
A, kto będzie
Kto
bliżej?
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 Dobra, no to 8,5 miliona. Mi się wydaje, że 8 milionów 700.
Bliżej był Dawid.
Tak!
I Dawid naprawdę był blisko, bo ma dokładnie 8 776 800.
O kurde.
Także byłeś naprawdę blisko.
Dobra, i co teraz? Mam to sam wylosować?
Może zamknij oczy, co?
No, zamknij oczy i sobie...
Zamknąć oczy, dobra.
Tylko uważaj, bo są w cukrze pudrze, to ich po prostu nad
Okej.
O, dobra.
talerzyk. No dobra, także smacznego.
<laughs> Smacznego.
Nie patrzę, co to. Znam ten smak, czekaj. Jak wziąłem drugiego gryza, to to jest chyba dobre, prawda? Czy ja
Ej, nie
Ja nie wiem,
po prostu jestem tak głodny, że...
wiem, nie mam pojęcia. <laughs>
Czekaj.
ja nie wiem, z czym to jest.
Ej, to jest dziwne. To jest dziwne.
Nie musisz jeść całego.
O fuck, to lepiej smakuje niż pachnie.
<laughs> Pokaż.
Powąchaj to.
A czym to pachnie?
Nie wiem, jakby jakaś przyprawa. To była feta z solą i pieprzem.
No.
Na pewno.
Fu. <laughs> Ale to jeszcze nie jest najgorsze.
To domyślam się właśnie.
Dobra, skoro challenge challenge'em, to może zróbmy tak, że picie jest tylko jedno, nie możemy mieć dolewek.
Dobra.
Jak już pół wypiłeś, to stwierdziłem, że to jest dobry pomysł. <laughs>
Drugie pytanie. Ile osób na polskim TikToku ma milion fanów?
To może ja pierwszy teraz.
No dawaj.
Ja obstawiam, że 25 osób.
Ja obstawiam... Czekaj.
Milion albo powyżej miliona, nie?
28. To znam sprawę, że...
I Dawid, tym razem przegrałeś.
O nie!
O!
Aktualnie ma milion 40 osób.
Co?
Co?
Jak dużo?
40 osób.
Nie wiem, pierwsze z brzegu. To co, zdróweczko. Te trójkąty to chyba...
Daj mi to. Jak ugryziesz, to daj mi tego powąchać od razu.
Dobra, i boję się strasznie. Ty tak grubo wleciałeś, ja się boję.
No. Zanim zaczniesz tego smakować, to daj mi to powąchać. Pokaż mi to. Ej, nie wiem co to.
No nie patrz tam, tylko jedz.
Co to? Chyba dobre.
No chyba dobre, ugryź jeszcze raz.
O nie.
Nie, jednak nie. <laughs>
To jest jakiś paprykarz szczeciński.
A, no był paprykarz z łososiem.
Ej, to dobre chyba, pokaż. Ej.
Co? Czemu on to zrobił?
<laughs> Nie wiem, jestem ciekawy. Ej, nie, dobra, to jest niedobre.
Fu.
<laughs> Taki bonusik.
Masz tam miskę za sobą.
W sensie, to mogło być spoko do jakiejś bułki czy coś, ale w takim połączeniu to nie jest zbyt git.
Też.
<laughs>
Paprykarz z łososiem, fu.
Dobra, muszę to...
Ile filmów publicznych mamy my z Dawidem aktualnie na kanale?
Co?
Ej, to nie fair. <laughs> Dobra.
Czyli na kanale Insta True Love ile jest filmów?
Na kanale InstaTrueLove, dokładnie.
To będzie bliżej. Czekajcie, nagrywacie od ponad roku. Dobra, ja obstawiam 400.
Dawid?
Ja obstawiam 370. Kurde, nie wiem.
Dobra, Dawid był bliżej.
A
361.
Wow.
361. Oby było dobre.
Musisz od środka jeść te rogale, bo... <laughs> Nie, ja widzę, co to jest. <laughs> O nie. Ale on tak grubo wlatuje w te ciastka, że jestem w szoku.
<laughs> Patryk, czemu nic nie mówisz? Chyba mu smakuje.
Jakiś czerwony na twarzy się zrobił.
To są papryczki jalapenos, no nie?
<laughs> Mowa młodzi.
Tak, i to będzie chyba piekło dwa razy, wiecie?
Ale Patryk, masz okazję się odkuć. Ile filmów jest aktualnie na twoim kanale, czyli na ackerovsky? Chodzi o publiczne filmy.
Czy...
<laughs> Ogień! Dobra, mi się wydaje, że ty masz z... Kurde, mi się wydaje, że ty nie masz dużo filmów.
No, dawaj.
I obstawiam 35.
<laughs> 82, <laughs> prawda?
No, Patryk był bliżej, ale 78.
Co?
<laughs> Usunęli ci.
78.
78?
Mhm.
A tak, bo ja mam na prywatnych kilka.
No.
Dobra, biorę to.
Julka to nam chyba psikusa zrobiła i wrzuciła same, same złe rzeczy.
Uuu, ja już wiem, co to jest.
Ej, to źle wygląda. <laughs> Daj mi tak powąchać. A dobra, wiem co to. Nie chcę nawet tego próbować.
Dobra.
To jest chrzan.
Wasabi jakieś.
No.
To jest chrzan wasabi chyba jakiś właśnie, no. Coś.
Mhm. Dobra, to nie było zbyt dobre, ale do zniesienia. To było jeszcze do zniesienia.
Chłopaki, kolejne pytanie. Jaki jest stosunek chłopaków do dziewczyn w top 20 według rankingu DDOB? Dobra, tylko ważne jest to, że to jest top 20, ale są 22 osoby, bo są dwa profile, gdzie nagrywają po dwie osoby.
Jeden jest nasz. <laughs>
22 osoby. Ja obstawiam 9 do 13. Z przewagą dziewczyn.
Ale ty to jakoś policzyłeś, czy tak sobie strzeliłeś?
Nie no, strzeliłem.
A ty, Dawid?
Kurde, ja bym... Też nie znam top 20. Z top 10 może bym dał radę powiedzieć, ale top 20 to chyba nie. Dobra, no mi się wydaje, że więcej jest mimo wszystko dziewczyn. Ty dałeś, że więcej jest dziewczyn.
<laughs> Dziewczyn.
Dobra, to ja daję 12-10.
12, 10.
Chyba będzie bliżej, tak teraz myślę.
12 dziewczyn i 10 chłopaków.
Mhm.
Strzeliłeś perfekto.
<laughs> Przykro mi,
12 dziewczyn, 10 chłopaków.
ale też byłeś blisko bardzo.
Dobra, Dawid, mam prośbę, wybierz mi ciasteczko.
Dobra. No, nie wiem. Może to kwadratowe, bo jest mniejsze.
Dobra.
Smakuwa. Co tam jest, stary?
To są jakieś robale?
<laughs> Nie, nie ma tam rybaków.
A nie.
To jest pomarańczowe?
Paprykarz. A mi to smakuje.
<laughs> Co?
To jest
Ale...
Znowu?
paprykarz? Niemożliwe, że znowu.
Nie no, to nie są chyba takie same składniki.
No nie są, ja nie pamiętam, co ja tam dałam.
No.
Pokaż.
Jakieś mięso z jakimś sosem i to smakuje jak paprykarz.
A, to jest ten, to jest jakaś szprotka.
To jest ryba. To jest chyba jakieś...
A to jest dobre!
Kiedy InstaTrueLove wstawili swój pierwszy filmik na TikToka? Podpowiem wam, że to był miesiąc sierpień.
Sierpień?
Dobra, ja myślałem, że w czerwcu <laughs> ogólnie.
No to 2018, a może strzelamy co do dnia.
No tak.
Dobra, 2018. 20.
A ty, Dawid, jak obstawiasz?
Ja obstałem, że 15. 15 sierpnia jakoś.
To jesteś bliżej, bo był to dokładnie 11 sierpnia 2018.
Skoro ci tak smakowały te ciasteczka, no to wiesz.
Dobra, to znowu kwadratowe.
No bo są mniejsze, cwaniacy. A jak to same niedobre?
Ja ci mówię, ona nam robi psikusa.
Dobra.
Nie no, są dobre, serio.
No jak to, jak ja tutaj mam oliwki.
<laughs>
Ej, Dawid lubi oliwki.
Ja lubię oliwki. Dobre?
O fu, nienawidzę oliwek.
<laughs> A to samych oliwek ci damy później, jak ci tak smakuje.
Dzięki.
Dobra, chłopaki. Kiedy ackerovsky wstawił swój pierwszy filmik na TikToka?
Ja, pamiętasz to?
Podpowiedź dla was to jest miesiąc marzec.
Dawaj.
Dobra, ja obstałem, że 10 też. To totalny strzał, no nie mam, nie wiem.
A rok?
22, 22.
Jeszcze godzinę pamięta pewnie skubaniec.
No 22 marzec.
Jak on pamięta wszystko?
Przykro mi.
Dobra, no to ja biorę...
To może teraz ja ci wybiorę.
No, dobra, dobra.
Dawaj to, dawaj to.
Czemu mi wybrałeś jakieś żółte?
Ej, ale ten będzie chyba dobry.
Mówisz?
No.
Ja się boję.
Te są chyba same dobre.
To chyba był dżem kiwi.
Mhm.
Bo on był taki żółto-zielony.
Chyba tak. <laughs> Nie wiesz co, to ciastko jest niedobre, ale jestem dobry i zjem więcej.
Kolejne pytanko.
3 ciasteczka zostały.
Podaj liczbę serc na profilu InstaTrueLove.
Dobra.
O rany.
Chwila, chwila, chwila. 36 milionów.
Dawid? Nie rób siary.
32 miliony.
No Dawid był bliżej. 33 miliony.
Dobra.
Ale wahałem się między 32 a 34, ale ty powiedziałeś więcej, więc stwierdziłem, że to pewnie będzie jad. Dawaj od środka, od środka.
Wygląda fajnie coś.
Tutaj.
Czy?
Nie, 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 nie od tego boku, od środka.
<laughs>
O Jezus.
Coś brązowego chyba.
Czekolada.
No, chyba czekolada.
Dobre.
Sztos, zazdroszczę mu tego ciasteczka.
Ej, no ja serio nie ściemniałam, zrobiłam kilka dobrych ciasteczek, więc...
<laughs> Jaka mina.
No.
Ona wie, co tam jest.
No właśnie ja się zastanawiam, co tam jeszcze jest, co tam jeszcze zostało. Ale chyba wiem co. I współczuję wam fest.
Dobra, to teraz tak, zostały dwa ciasteczka, robiłem papier, kamień, nożyczki i nie wiem, przegrane je trójkąta.
Nie, wygrany wybiera.
Nie, wygrany wybiera ciasteczko.
Do jednego?
No tak.
Dobra, 3, 4.
3, 2, 1. A.
Ej, ale to było tak.
Ej, to... No właśnie, co to było? Jeszcze raz.
Dobra, wiem, co zrobimy.
Raz, no.
Dobra, odwrócimy się plecami do Julki. Wybierzemy jedno z trzech, Julka powie, co wybraliśmy.
Raz.
Pokaż, no.
<laughs> Dobra, to ja pokażę. Dobra, to nie, to nie. Czekaj, bo ja wybieram, mam to dużo.
A, dobra.
Dobra, wybieram to.
Macie to samo, papier.
3, 4.
3, 2, 1.
Dawid nożyczki, Patryk papier.
Cholera.
Tak! Dobra, mordko. To ja wybieram ciasteczko, które jem.
No.
Tak.
A ty, które byś wolał?
Ja bym wolał to.
Ty byś wolał to. Dobra, to ja wezmę to.
Dobra.
<laughs> Dobra, to czekaj. Zdrówko.
Zdróweczko.
Słodkie jakieś.
O matko, co to jest? Co to jest?
W tym chyba tylko czosnek został.
Mam to całe zjeść?
Poszedł cały ząbek.
A może to nie jest czosnek?
A może to jest feta, a tam to było czosnek.
No, bez kitu.
No. Ej, to jest niedobre.
Chyba.
Feta z solą i pieprzem.
Ja podtrzymuję to, co mówiłem. Paskudne.
Rzucie chyba cię.
Boże, ile to jest soli.
Dobra, no to tak wyglądał nasz właśnie challenge. Zostawcie łapkę w górę, jeśli odcinek wam się podobał. Jak będzie 1000, to będzie kolejny TikToker.
A mi możecie pisać w komentarzach pomysły, co mogę wsadzić do kolejnych ciasteczek.
Wbijajcie na Instagrama do nas i do Patryka, to wam się wyświetli. I macie też go w opisie.
Także mamy nadzieję, że Wam się taka seria spodoba, że fajnie ją odbierzecie. I zostawiajcie koniecznie dużo łapek za poświęcenie chłopaków, bo naprawdę tam były obrzydliwe rzeczy.
Szczególnie to na koniec.
A szczególnie to ostatnie.
Julcia i jej pomysły. No dobra, także siemaneczko wszystkim, na razie!
Cześć!